Ryszard Brzozowski, kierownik Grupy Poszukiwawczo-Ratowniczej Gryfińskiego Stowarzyszenia Ratowniczego. Jeżeli chodzi o poszukiwania, z G S R-em od około roku działamy w zakresie poszukiwań. Uczymy się cały czas, ale myślę, że po tym roku są to dobre doświadczenia i będziemy tylko szli do przodu i rozwijali się w tej materii. Nasze poszukiwania stricte, jeżeli chodzi o techni- od technicznej strony, są oparte na aplikacji Siron, która została stworzona przez Stowarzyszenie Szukamy i Ratujemy. Ta aplikacja pozwala nam tak naprawdę w pełnym zakresie zarządzać terenem, który przeszukujemy, jak i ludźmi w tym terenie i diametralnie bardzo realnie ułatwia nam pracę. Gdybyśmy mieli pracować chociażby analogowo na mapach, byłoby to dużo trudniejsze i zajmowało to dużo więcej czasu. Dlatego tutaj, jak w każdej dziedzinie naszego życia, technologia jednak jest bardzo pomocna, a jeżeli możemy ją wykorzystać do tego, żeby komuś pomóc, to jak najbardziej staramy się ją wykorzystywać. No, podstawą takich działań, jeżeli chodzi od ich początku, czyli przyjazdu na miejsce zdarzenia, jest e, oczywiście konsultacja z jednostką policji, która kieruje na miejscu działaniami, e, bo to tutaj policja zarządza e, takimi tematami w, w Polsce. E, Potem oczywiście my rozstawiamy swój sztab, w którym e, pracują planiści, którzy to właśnie przez aplikację Siron układają na podstawie mapy terenu sektory, które będziemy przeszukiwać i w które potem wysyłani są ludzie. Najczęściej tak to właśnie wygląda, jest to taki bardzo schematyczna praca. Planiści, kiedy ułożą teren, w trakcie jego układania tak naprawdę grupy już wychodzą, bo liczy się wiadomo czas. Współpracujemy w zakresie poszukiwań tak naprawdę chyba ze wszystkimi <clears throat> możliwymi służbami odpowiedzialnymi za, za poszukiwania w Polsce, takimi jak oczywiście policja, straż pożarna, ale też jednostki podobne do naszej, jak na przykład Grupa Poszukiwawczo-Ratownicza w Białogardzie, czy też O S P Szczecin, które stricte zajmuje się właśnie taką tematyką jak i my. Oczywiście są to grupy czasami z całej Polski. Zdarza nam się pracować naprawdę w bardzo rozległym i, że tak powiem, szerokim gronie. Największą motywacją do takich działań, jak i każdych działań, które mają na celu pomagać ludziom, jest chyba to, to od początku swojej przygody z ratownictwem obserwuję i chyba najlepiej zapamiętuję zawsze takie zwykłe, proste słowo dziękuję od osoby, której się pomogło, czy od rodziny osoby poszkodowanej. To, że komuś się pomogło, naprawdę daje olbrzymią satysfakcję i to zwykłe słowo dziękuję no jest jednak warte więcej niż miliony dolarów. Jeżeli chodzi o <clears throat> stricte o osoby, które chciałyby do nas dołączyć, jak najbardziej zapraszamy wszystkich w każdym, w każdym wieku. E, oczywiście jeżeli chodzi też o grupę poszukiwawczo-ratowniczą i o realne działania w tej grupie, e, podstawowym parametrem jest ukończony osiemnasty rok życia. Oczywiście szkolenia takie jak kwalifikowana pierwsza pomoc, e, czy szkolenia wewnętrzne odbywane w naszych jednostkach, e, które przygotowują tak naprawdę do tego typu działań, e, są to kluczowe, ale podstawowym parametrem jest oczywiście zdrowie i, i osiemnasty rok życia ukończony. My resztę tutaj pokierujemy i nauczymy na pewno. A teraz jeszcze pytanie konkursowe. Pytanie konkursowe brzmi: jak nazywa się i kto stworzył aplikację, która pomaga nam w poszukiwaniach? Jeżeli wiecie, odpowiedzi wysyłajcie na adres mailowy Centrum Kultury w Chojnie. Dziękuję i do zobaczenia.